Jak wygląda pakowanie paczki w Abra Team? Zaczynamy sobie od autorskiego foliopaku i dorzucamy dwie wlepki gratis. Następnie bierzemy autograf. Darek wybrał dzisiaj czarną koszulkę Abra Team. Dodatkowo czapka z daszkiem, której wcześniej nie było. Dorzucamy oczywiście zeszyt, a na sam koniec brelok Abra Team. Już teraz wejdź na w w w kropka abra kropka y t, pierwsza linijka w opisie.
Widzowie, popatrzcie tylko, jakiego mam skina, on będzie na nowy rok w Stumble Guys. I jak mogliście już zauważyć, dzisiaj gramy sobie w betę. I to wszystko nie bez powodu, dlatego że chcemy jako pierwsi w całej Polsce ustanowić aż dwa nowe rekordy. Jednym rekordem będzie, słuchajcie, najdłuższy czas gry na nowej mapce Acid Pool, bo jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, to wiecie, że tam wytrzymać to naprawdę jest ciężka sprawa. Natomiast drugim rekordem będzie jak największa liczba monet, czy tych punktów na Pac-Man Power. Wiemy już, że tam za zdobywanie piłeczek zdobywa się punkty. Wiemy także, że możesz dostać na przykład truskawkę czy czereśnie i to daje jeszcze więcej punktów, a zjadanie duszków to w sumie też. Więc ile uda się dzisiaj wykręcić? I pamiętaj, żeby raz na tydzień na końcu sklepu Stumble Guys wpisywać kod ABRA, A B R A. Bardzo dziękuję za wsparcie. Dlatego też, widzowie, mamy Pac-Man Power Score Points, czyli zdobywaj punkty.
Nasza ulubiona mapka.
I teraz tak, mamy trzy minuty na to, żeby wykręcić jak najlepszy wynik. Oczywiście tylko będzie się dało. I słuchajcie, pobijanie rekordu dotyczy zarówno mnie, jak i Juli.
Nie, to mnie bierze, bierze mnie.
Jeżeli Juli udałoby się pobić, słuchajcie, ten rekord, to też będzie naprawdę, naprawdę fajnie. Ja teraz zdobywam, słuchajcie, właśnie tego Pacmana i teraz chciałbym, słuchajcie, pójść zjeść tego duszka, ale chyba mi się to nie uda, bo on, słuchajcie, przed nami oczywiście ucieka.
No ja ostatnio miałam dużo. Teraz coś mi nie idzie, coś mi nie idzie.
Kurde, no chciałbym powiedzieć, słuchajcie, że zaraz byśmy pobili ten rekord, ale czekajcie, wezmę sobie właśnie to, bo to daje mi plus sto i ja teraz w tym momencie mam dwieście trzydzieści.
Ej, tu mi się wydaje, że wszyscy nie mam już kulek.
Dobra, czy ty jesteś na drugim miejscu? Czy ty masz dwieście w te teraz?
Co ty? Ja mam strasznie mało.
Ej, dobra, czyli jakiś bot z tobą wygrywa, co tu się dzieje? Dobra, to jedziemy, jedziemy. Julka, słuchajcie, wczoraj miała chyba siedemset dziewięćdziesiąt, jakoś tak, więc to jest naprawdę, słuchajcie, niemało.
Ej. Ja mi na pewno lepiej szło niż teraz.
Tutaj, słuchajcie, jest duszek, więc ja muszę uciekać, zjadł mnie. Ale dobra, mamy trzysta czterdzieści, więc słuchajcie, nie jest źle. Ja teraz wezmę sobie tutaj piłeczkę.
Która muszę być? Chyba któraś
O nie, o nie, o nie, bo tutaj jest, słuchajcie, tu jest właśnie duszek, więc ja przed nim sobie tutaj uciekam.
piętnasta, nie?
Teraz zdobywam sobie to, teraz polecę sobie tutaj, bo tutaj także jest duża kula i słuchajcie, ogólnie powinno w teorii być tak, że im dalej w...
To jest jakaś duża kulka. Ja chcę tą dużą kulkę. Daj kulkę. Jest! Plus pięćdziesiąt.
O, ty mi to zabrałaś! Im dalej w las, czyli że półfinał, finał, to tym mniej graczy, więc tym większa szansa, że my będziemy mogli właśnie zebrać bardzo dużo tego całego, no nie?
Tak, tak. Dobra, ja jestem szósta teraz. A ty który?
Ajajajajaj, dobra, uciekam. Jestem pierwszy i mam czterysta pięćdziesiąt, tylko problem jest taki, że...
Tam jest duża kulka.
No właśnie, ja tutaj nie mam za bardzo co zbierać, no nie? Bo ten gość mi właśnie, słuchajcie, wszystko zabiera.
Zbagowałam się.
Dobra, ja sobie teraz uciekam, słuchajcie, ale widzę, że są tylko dwie duże kulki.
Ej, dajcie mi kuleczkę.
Do kolejnego etapu, słuchajcie, jedna jest tam, więc ja oczywiście do niej jak najszybciej tylko się da idę w tym momencie, żeby właśnie ją zdobyć.
To jest moja!
No dobra, okej, widzę, że ty zabrałaś jedną.
Dobra, myślałam, że tobie wzięłam.
A gdzie jest druga kula w tym momencie?
E.
Tam jest druga, ej, ja byłem przy niej! Dobra, etap się ukończył.
Dobra, ja jestem piąta, piąta.
Więc teraz, słuchajcie, jeszcze jeden będzie etap.
O!
Dokładnie tak. I teraz, słuchajcie, ciśniemy. Teraz musimy, słuchajcie, pocisnąć na rekord. Ja mam pięćset w tym momencie. Tu, słuchajcie, nie!
<laughs> Wpadłam w laser.
Czemu ten laser mnie spalił? Ja cię kręcę.
Mnie też!
A byłem, byłem naprawdę, słuchajcie, już daleko, no nie?
Wpadłam w laser.
Bo popatrzcie, mam pięćset pięćdziesiąt teraz i tak jak mówiłem, Julka miała, słuchajcie, e, tak mi się przynajmniej wydaje, siedemset dziewięćdziesiąt wczoraj, więc no naprawdę, słuchajcie, nie mało, naprawdę nie mało, ale mnie...
Uuu, tutaj jest dużo piłeczek. Dużo, dużo, dużo. A, gonię cię, gonię cię, zobacz.
Ej, jak tak dalej pójdzie, to mnie może udać się ciebie pobić, bo już, uwaga, w tym momencie mam siedemset pięćdziesiąt, no nie?
Jo, <laughs> spadłam.
siedemset sześćdziesiąt.
Ja jestem piąta, wiesz?
Dobra, okej, ja sobie lecę tutaj. Teraz, słuchajcie, zjadłbym go sobie. Zjadłem go, mam dziewięćset, ej, będę miał ponad tysiąc, rozumiesz to?
Ej, nie! Jak to jest możliwe, że jesteś lepszy ode mnie w to?
Ale jazda, słuchajcie, ale jazda. W tym momencie mam dziewięćset siedemdziesiąt już teraz. Jeszcze, słuchajcie, trzydzieści.
Dobra, tam jest jakaś kula duża.
Dobra, tu jest też, słuchajcie, właśnie duża kula, więc ja tutaj po nią lecę i teraz, słuchajcie, chciałbym zjeść.
Idę po nią.
Ej, mam już tysiąc sto dwadzieścia, tysiąc sto czterdzieści, rozumiesz to?
Yeah! Plus pięćdziesiąt.
Ale to jest padaka.
Ej, dobra, ty masz znacznie więcej niż ja.
tysiąc sto siedemdziesiąt! Ej, ja mam czterokrotnie więcej niż druga osoba.
Bo ja mam, ja mam trzysta.
O czym my mówimy? Słuchajcie, aktualnie nasz rekord to tysiąc sto siedemdziesiąt punktów. I widzowie, na sklepie wylądowały już nowe, totalnie nowe smycze Abra Team. Możecie sobie je oczywiście zamówić i popatrzcie na ten epicki wzór z logo Abra Team. Mamy tutaj T N T, mamy duszki, mamy mój skin z Minecrafta, czy nawet frytki z Robloxa oraz bombę ze Stumble Guys właśnie na tym wzorze. Wysyłka już w dwadzieścia cztery godziny i oczywiście do każdego zamówienia zdjęcie z autografem gratis i aż dwie naklejki, więc wejdź teraz na w w w kropka abra kropka e t, czyli pierwsza linijka w opisie. I oczywiście liczę na to, że będziemy w stanie pobić, słuchajcie, ten rekord na przykład na finale. Nie wiem, czy to tak działa. Może to, słuchajcie, wcale tak nie zadziałać, no nie? Ale się o tym przekonamy.
Ej, ale na finale chyba się e, nie sumują, co?
Po prostu... Nie no, oczywiście, że...
Się sum- nie, wszędzie się nie sumują.
Nie, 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 nie. Każda runda jakby jest osobno, tylko chodzi mi o to, że po prostu im mniej osób, tym łatwiej teoretycznie jest nam cokolwiek zrobić.
Pomyliłam rundy. Okej.
Dobra, zjadł mnie właśnie gość. No nie mogę, no nie mogę.
Zjadł mnie. Mnie też przed chwilą.
Wariacie, zostaw mnie tutaj w świętym spokoju.
<laughs>
Dobra, ja sobie tutaj zdobywam te piłeczki. Okej, teraz sobie polecę tutaj. Teraz...
O! I prosto w niego wpadłam, a chciałam wisienkę.
Dobra, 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 dobra. Ale dużo, ale dużo, słuchajcie, mam.
O za...
Okej, tutaj sobie też oczywiście to zabieramy. Dobra, ciach, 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 ciach.
Ktoś mi bierze tą wisienkę?
Ej, mam dwieście, słuchajcie.
Nie, no, no, nie wytrzymam.
Dobra, ja właśnie idę po tą wisienkę, dobra, okej, mam teraz trzysta dzięki tej wisience, więc już jest dużo lepiej, słuchajcie, ale my mamy etap ukończony.
Znowu mnie zjadł. No. Co one mnie tak zjadają? Cały czas mnie zjadają. Ciebie też?
Dobra, i teraz, no ta nie, no, jakby w pierwszej tej rundzie to non-stop mnie zjadały, natomiast teraz to ja sobie powiedzmy, że trochę lepiej poradziłem, ale jedziemy, słuchajcie, no, no nie, no czerwony właśnie mnie zjadł, wykrakaliśmy.
I mnie cały czas tutaj...
Dobra, ale tutaj, słuchajcie, nic nie ma, tutaj, słuchajcie, nic nie ma.
Ja... Bym prosto na nich leciała. Tutaj jestem szósta dopiero, wiesz?
Więc to, słuchajcie, jest super miejsce. Dobra, jestem pierwszy. Mam trzy razy więcej, słuchajcie, tych punktów niż drugi gracz.
Więc okej, ciśniemy, ciśniemy, słuchajcie, ciśniemy. Dobra, tutaj sobie właśnie tędy zjadamy.
Dobra, tutaj sobie idę.
Dobra, zaraz będzie pięćset, słuchajcie, zaraz będzie pięćset, ale nie, tu jest duszek, tu jest duszek!
O wow, tutaj jest dużo tych kuleczek.
Z dwóch stron!
Nie dużo kuleczek! Wszystkie kuleczki moje, moje bąbelki, moje bąbelki.
Zjedli mnie naraz! Zjedli mnie naraz! Nie mogę, nie mogę, ale teraz tutaj, słuchajcie, jest trochę wolnego. Ja oczywiście zjadam sobie to duże i teraz, słuchajcie, musimy, musimy cisnąć, musimy, słuchajcie, dalej cisnąć. No dawaj, dawaj, wariacie, wariacie, ale on mnie... Ej!
Czy jakieś duże kulki, czy ja nie widzę?
Tutaj, słuchajcie, nie ma szans na to, że my zrobimy jakikolwiek rekord, czy jakikolwiek dobry czas.
Nie ma?
Naprawdę, tutaj to po prostu, słuchajcie, fizycznie nie ma możliwości.
Dobra, ja idę sobie tam.
Ja wskoczę w tą truskawkę, żeby zebrać sto.
Team, team.
Oczywiście się teraz spaliłem w tej lawie, czy cokolwiek, słuchajcie, to jest, ale my sobie teraz polecimy tutaj.
Ej, coś mi beznadziejnie idzie. Ja mam dopiero dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, ja mam tutaj, słuchajcie, zaraz siedemset. Okej, tutaj ciach.
I gonią mnie duszki!
Dobra, słuchajcie, mam siedemset czterdzieści, siedemset pięćdziesiąt i minutę po to, żeby, słuchajcie, teraz oczywiście jakiś lepszy wynik wykroić, ale słuchajcie, ucieka przede mną ten wariat.
O ja, super.
Ten wariat przede mną ucieka, a ja właśnie chciałem go, słuchajcie, dojechać, ja nie mogę.
O, dobra, mam, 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 mam. Za pięćdziesiąt wzięłam, za pięćdziesiąt dużą kulkę.
Dobra, e, tutaj są, słuchajcie, ostatnie małe kuleczki, więc możemy spróbować tutaj wjechać, ale widzę, że tutaj zostanie tylko jedna, no nie? Czyli tak, zbierzemy sobie tą, zbierzemy sobie od razu, słuchajcie, te dwie.
I nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.
Dobra, teraz zbierzemy sobie tą i tutaj, słuchajcie, żeby ukończyć ten etap, ta będzie. Dobra, mam siedemset dziewięćdziesiąt, więc dużo brakuje.
trzy, dwa, jeden, nie, ja mam trzysta pięćdziesiąt.
Dobra, ja sobie spadam, słuchajcie, tutaj na dół.
O, ile tam jest kulek.
Dobra, tutaj właśnie zbieramy sobie te kuleczki. Dobra, tak, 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 tutaj, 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 dobra.
Tu są lasery.
Uciekam sobie, słuchajcie, uciekam sobie tutaj.
Dobra.
E, nie, i tak mnie zjadł. Ej, osiemset dziewięćdziesiąt, czy uda mi się, słuchajcie, dobić tysiaka? To jest gigantycznie ciekawe pytanie, słuchajcie.
Ui! O, spaliłam się.
Czy mi się tutaj uda faktycznie tysiaka dobić?
Ja mam to, ja jestem druga, widzisz?
Dobra.
Ja mam czterysta tam coś tam.
Okej, to ja w tym momencie, słuchajcie, mam dziewięćset siedemdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt i uwaga, czy zdążę...
czterysta siedemdziesiąt.
Nie! dziewięćset osiemdziesiąt na półfinał.
Nie.
Czyli jeżeli dobrze wnioskuję, to o sto dziewięćdziesiąt mniej niż do tej pory miałem w ćwierćfinale. Bo już nie pamiętam, tam było tysiąc sto siedemdziesiąt? Czy coś takiego? Chyba tak. Chyba tysiąc sto siedemdziesiąt.
Powyżej tysiaka na pewno.
To słuchajcie, w takim razie, no, no, nie było, nie było tak daleko.
Gdzie są kulki? O, dobra, są.
Dobra, e, lecę sobie tutaj, słuchajcie, oczywiście i zgarniamy sobie już pierwsze te kuleczki. Dawaj, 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 dawaj. Musimy wycisnąć maksymalny wynik, jaki tylko, słuchajcie, jest tutaj możliwy do osiągnięcia.
I ja tu w ogóle nie widzę, wiesz czego? Nie widzę tych truskawek w ogóle.
Dobra, e, ja, wiesz co, ze dwa razy może udało mi się je tutaj złapać.
Gdzie to jest?
Okej, ja sobie wjeżdżam tutaj, tu, słuchajcie, będzie duża kulka. Okej, zjem tą dużą kulkę, dawaj, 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 wariacie.
O, dobra, mam dużą kulkę. Tam jest duża kuleczka, jest duża kuleczka, ja ją...
Ja też mam dużą kulkę. Dobra, zjadłem jednego. Zjadł...
Nie, zjadł mi potwór.
Dobra.
Przed kulką.
Nie zdążyłem, ale mam czterysta, więc to, słuchajcie, są podwaliny do tego, żeby jednak tutaj jakiś mega dobry wynik wykręcić.
O, mnie.
Okej, ja sobie pójdę teraz. Nie!
Dobra, wzięłam dużą kulkę, wzięłam dużą kulkę.
Akurat wskoczyłem w tego dziada! I przez to tracę, słuchajcie, ileś sekund, no nie? Ja nie mogę, zostaje, słuchajcie, ostatnich pięć tutaj kuleczek.
Dobra.
Z czego tak, mam jedną teraz w tym momencie i gdzie są kolejne?
O, są wisienki, są wisienki. Jak ja mam wskoczyć na te wisienki?
Tam, słuchajcie, są kolejne. Dobra, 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 słuchajcie, jedziemy, jedziemy po to, jedziemy.
O, dobra, już wiem jak.
Ale widzicie, na finale przez to, że jest mało graczy i oni też tego nie zbierają, to bardzo ciężko jest, żeby te etapy szybko były ukończone, no nie?
Gdzie wisienki? dwieście sześćdziesiąt. Nie, zaraz będzie koniec.
Więc to jest akurat gigantyczna padaka. Dobra, tutaj, słuchajcie, tak czy inaczej, zbieramy sobie te kulki. Dawaj, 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 jak najwięcej, jak najwięcej. No musimy, słuchajcie, mieć minimum tysiąc.
Dobra.
Dobra, okej. Udało mi się uciec przed tym duszkiem przy pomocy trampoliny. To to też chyba, słuchajcie, jest cenna jakby lekcja, żeby właśnie coś takiego robić, no nie?
Oj, mnie duszek. Ja mam trzysta dwadzieścia teraz.
Dobra, pięćset, słuchajcie, mam sześćdziesiąt. Dobra, teraz mamy więcej. Okej, przeskoczymy sobie tutaj.
Dobra, idę sobie tutaj.
Dobra, sześćset teraz, słuchajcie, mamy. I teraz od razu bym przeszedł sobie tędy.
Goni mnie duszek, goni mnie duszek. Zjadł mnie duszek.
Dobra, ej, ale w ogóle laguje, słuchajcie, ta beta. Ja nigdy czegoś takiego nie miałem, że mi, słuchajcie, to laguje, a teraz ewidentnie są lagi. Dobra, mam sześćset siedemdziesiąt, więc powiedziałbym, że całkiem sporo.
Nie! Znowu padłam. Ja mam czterysta dwadzieścia. Ej, gonię cię, gonię cię.
Dobra, ja muszę poczekać tutaj, słuchajcie, i teraz mogę to sobie przeskoczyć.
O, tam jest truskaweczka.
Dobra, siedemset, słuchajcie, siedemset.
Truskaweczka.
Okej, tutaj znowu, słuchajcie, uciekam sobie właśnie trampoliną przed tym dziadem. Dobra, tutaj zrobimy sobie tak.
I dobra, mam truskaweczkę, mam truskaweczkę, mam pięćset dwadzieścia.
Dobra, on poszedł tędy. Ja mam już w tym momencie, słuchajcie, osiemset i zaraz będę miał jeszcze więcej, bo wezmę tą dużą kulę, więc będzie spoczko.
Jest ta. Wow!
Powinno, słuchajcie, być okej.
Dobra, uciekłam sobie. A jednak sobie nie uciekłam przed duszkiem.
Dobra, dobra, jest tutaj duża kula, słuchajcie, jest tutaj duża kula. Dobra, więc teraz zjadam, słuchajcie, zjadam ich.
Ja też ją widzę. Ja tam chcę iść, ale nie wiem, czy ty nie. A nie, to nie inna kula.
Dobra. No ucieka przede mną! Dobra, zjadłem go, mam tysiąc! Mam tysiąc! Mam tysiąc sto! Więc tylko siedemdziesiąt, słuchajcie, jeszcze.
Co?
Tylko siedemdziesiąt i będę, słuchajcie, miał pobity swój rekord, więc teraz cisnę, słuchajcie, cisnę, cisnę tutaj. Ewidentnie, bo tutaj za to będzie dużo.
Dobra, ja lecę po drugą kulę następną dużą, bo trochę ich tu jest.
Dobra. Dobra, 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 słuchajcie, właśnie teraz wjeżdżam po tą kulę. Dobra, mam tysiąc sto sześćdziesiąt, dobra, mam tysiąc sto siedemdziesiąt, tysiąc sto osiemdziesiąt, więc to już na pewno, słuchajcie, jest mój rekord.
Jest, następna kula! Ja mam sześćset pięćdziesiąt.
To na pewno, słuchajcie, jest rekord. tysiąc sto dziewięćdziesiąt, ej, no tak laguje, że nie mogę nic zrobić.
Gdzie tu są kulki? Bo nie widzę kulek w ogóle.
Ej, czy ja naprawdę pobijam swój rekord tylko o dziesięć? Serio? Miałem tysiąc sto osiemdziesiąt.
I dobra, to dobij chociaż do tych dwustu, co?
No nie mogę.
O już.
Ale naszym nowym rekordem jest tysiąc sto dziewięćdziesiąt w trzy minuty. Natomiast teraz, tak jak zapowiadałem, będę chciał wycisnąć jak najlepszy czas na Acid Pool, czyli nowej mapie, bo do tej pory to ja nawet nie wiem, czy my przetrwaliśmy dłużej niż minutę. Dlatego też wybieramy trzykrotnie mapkę Acid Pool. Okej, wiadomo, słuchajcie, ćwierćfinał czy półfinał tutaj za długie nie będą, dlatego, że jest mnóstwo graczy, którzy będą odpadać.
O wow. Tutaj trzeba przetrwać po prostu, nie?
Ale już finał, słuchajcie, będziemy musieli naprawdę policzyć. Wczoraj obczajaliśmy, że tutaj najlepszą taktyką jest albo stanie w ogóle w miejscu, można sobie nawet włączyć tarczę, albo jeżeli już chcemy się tak, słuchajcie, bujać, to żeby skakać jakby do tyłu, ale nie spaść na to metalowe, bo wtedy po prostu jakby postać brzuszkuje, no nie?
Ej, tak, stanie w miejscu, no właśnie. Chociaż nie, bo ten hydrant. Ej, ludzie mnie tu tak przepychają, nie?
No właśnie, tu się ludzie przepychają, ale też i bardzo szybko odpadają, więc tu nie ma problemu.
O, dobra, udało się.
Natomiast ja teraz wezmę telefon, żeby badać to ze stoperem. Oczywiście na półfinał jeszcze stoper nam się raczej przydać nie przyda, ale na finale tak. A potem to nawet może odpalimy jeszcze giereczkę, słuchajcie, tylko ja i Juli sami. Na sam początek, słuchajcie, takie zostanie tutaj też nie jest takie złe, no nie?
Tak, bo samemu się lepiej gra.
A, widzicie, już teraz dotknąłem, słuchajcie, tym...
No, prawie brzuszkowałeś tutaj.
Ej, a czy ja jestem w stanie na tym sobie stać? Jakby... Ej, tak, jestem w stanie stać, tylko że jest hydrant, no nie?
Ej, tak.
I o tym też rozmawialiśmy, że przed tym hydrantem trzeba uciekać mniej więcej w taki sposób.
Pytanie, czy to jest bezpieczne.
Co prawda, tutaj odpada gigantyczna liczba osób, więc całkiem spoko, ale trzeba i tak...
Uuu. Że o! Dobra, szybciutko.
Okej, jest spoko, wygrywamy, więc teraz już stoper na pewno się przyda. Trzeba pamiętać, żeby tutaj nie podejmować głupich decyzji. Wiemy, że na przykład ten hydrant jest tylko przez jakieś dwadzieścia sekund i potem on znika.
Głupich decyzji.
Uwaga, czas start. Dobra, wystartowaliśmy i teraz będziemy badać nasz czas.
Wow, wow.
Więc ja sobie przeskoczę tutaj i słuchajcie, lamusiarsko, bo lamusiarsko, ale postaram się jak najmniej skakać, jak najmniej ruszać i tobie też bym to radził, no nie?
Ale mnie tu popchnęło.
No chyba, że właśnie jest tutaj taki hydrant, więc ja sobie od niego ucieknę.
Okej. Chyba że się będzie zbliżał w hydrant, nie?
No właśnie, ja ucieknę od niego jak najdalej tylko się da, bo przecież ten hydrant zaraz zniknie, no nie?
No właśnie.
Dobra, i teraz mogę sobie już tutaj siedzieć, mogę sobie już tutaj chillować, mam przynajmniej taką nadzieję i widzisz, zniknął.
Tak, tak, tak. O, dobra.
Teraz będą te szlabany.
To teraz patrz.
No dobra, mamy pół minuty.
Tutaj są te miotły.
Więc miotły to nam nie zagrażają, przynajmniej moim zdaniem, ale szlaban już zagrażać będzie, więc na to zwracajmy uwagę. No i oczywiście nie stawajmy tam, gdzie znikają te oto, słuchajcie, rzeczy. Dobra, tutaj jest właśnie szczota!
Patrz, miotła!
I widzicie, szczota mnie dojechała, a trwało to dosłownie czterdzieści osiem sekund.
Nie!
No i dobra, teraz odpaliłem giereczkę tylko sam z Jeli i będziemy, słuchajcie, katować ją tak długo, dopóki nie przekroczymy jakiegoś sensownego czasu. Oczywiście czas start, słuchajcie, znowu wystartował, więc ja sobie tutaj chilluję bombę.
Dobra, czyli mówisz, że sobie chillujemy tutaj.
I teraz tak. Ja mam gigantyczny ping w tym momencie. Na poprzedniej gierce nie miałem, nie chcę się usprawiedliwiać w ten sposób. Teraz nie wiem dlaczego, słuchajcie, mam tak duży ping. Okej, uciekamy, ale ja muszę, słuchajcie, skakać e, w ogóle jakieś, nie wiem, sekundę przed tym, jak serio chcę skoczyć, że muszę nacisnąć spację znacznie, znacznie wcześniej, przez to, że mam teraz ponad dwieście pingu.
Ej, jak ty uciekasz? <chuckles> Jezu, to jeszcze. No co ty? Przez ping?
No, ponad dwieście pingu teraz mam. Ale dobra, zniknął ten hydrant, więc teraz musimy unikać szczotki.
O, dobra. Dobra.
I wiesz co? Ja, żeby właśnie jej unikać, będę skakał na tych platformach, no nie?
No.
Tylko że tam tobie, tobie jakby wibruje ta platforma, więc trzeba nad nie jakby uciekać, no nie?
No ja też o tym pomyślałam. Właśnie chciałam powiedzieć, że ona się poruszyła.
O kurde, ale lag, widzieliście to? Ale dobra, przetrwaliśmy, to najważniejsze. Dobra, ten, ten znika, więc oczywiście uciekamy.
Uważaj, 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 uważaj.
I zniknęła szczotka. Teraz jest szlaban, więc ja też przed szlabanem, słuchajcie, będę uciekał.
Nasz szlaban tutaj. Wow, dwa szlabany.
Ej, dobra, już mamy ponad, słuchajcie, pięćdziesiąt sekund, czyli dłużej niż poprzednia gierka, ale przy tych lagach, słuchajcie, ja za dużo nie zrobię. Będę...
Co tu się dzieje? Zobacz.
Będę, słuchajcie, musiał bardzo uważać na ten szlaban. Dobra, uciekłem przed szlabanem, uciekłem, uciekłem, uciekłem. Mamy ponad minutę.
Ja tutaj cały czas muszę skakać w tych dwóch.
LOL! Ej, są takie lagi, są takie lagi, że u mnie to wygląda, jakbyś ty w ogóle nie wiem co robiła.
Co? Hydrant. Ej, jo.
Ej, dobra, słuchajcie, uciekamy.
Patrz, hydrant.
Uciekamy, dawajcie, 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 bo tu są już dwie odnogi hydrantu.
Jezu. Szybko, szybko.
Słuchajcie, aż dwie,
<chuckles>
Cały czas uciekaj, cały czas uciekaj. To jest chyba najbezpieczniejsze, tak mi się wydaje.
Uciekam.
Dobra, zniknął, ale tutaj też znika.
A nie, uważaj, uważaj, uważaj!
Jest szczota! Jest szczota. Dobra, uciekam przed nią.
Jezu, ominęłam ją.
Dobra, ja uciekam sobie tutaj.
Cudem.
Ej, to jest grube, słuchajcie, są już dwie szczotki.
A ja idę. <laughs>
Dobra, uciekam teraz przed nią tutaj. Dobra, teraz słuchajcie, trzeba tu przeskoczyć.
Uważaj, się.
Nice!
Nie!
Dobra, teraz trzeba tutaj, szybko, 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 szybko.
Nie! Wow! Cio Jezu!
Nie!
Nie!
Ale już w tym momencie mamy rekord, minuta czterdzieści trzy i na pewno jeszcze tak daleko nie doszliśmy. Natomiast teraz, słuchajcie, zmienimy sobie skina. Myślę, że moglibyśmy jak najbardziej wziąć papugę i musimy znowu pobić ten rekord. Dobra, ile tam było? No, minuta czterdzieści trzy?
Minuta czterdzieści pięć.
Czy coś takiego, no nie? Więc jakby wiemy, że musimy dobić do dwóch minut. Jakby to nie ma znaczenia, ile dokładnie było, e, ale musimy dobić do dwóch.
Ale tutaj już mamy taktykę, nie?
Tak, my już mniej więcej wiemy, o co chodzi. To jest schematyczne, czyli na początku jest jeden hydrant, potem są szczoty, potem jest szlaban, potem są już dwa hydranty i tak w kółko, no nie?
Tak.
Teraz mam też normalny ping, bo czterdzieści cztery.
Teraz musimy tutaj uciekać sobie przed hydrantem.
Więc tutaj właśnie musimy sobie pouciekać, on zaraz sobie zniknie.
Tutaj na luzie.
Ja bym nie skakał po jednej platformie, bo możemy przez przypadek... Aha, to fajne lagi. Przez przypadek. Dobra, wszyscy widzieli, że to był totalnie największy lag na świecie i tak dobrze, że się stał teraz, a nie na przykład w trzeciej minucie. Tak czy inaczej, podejmujemy się, słuchajcie, kolejnej próby i uwaga, stoper sobie tutaj wystartował.
I mimo że wiem, jak tutaj grać, to i tak się stresuję.
Teraz ping. Niby dalej mam normalny. Wiesz co? Ja powiem tak, ja się tutaj nie stresuję na początku, dopiero potem mam akurat lipę, no nie? Dobra, gdzie leci? Okej, leci tutaj, więc ja tutaj może troszeczkę wyprzedzę właśnie ten hydrant.
Ja jeszcze tutaj poczekam.
Okej, dobra. I teraz słuchajcie, już ten hydrant zaraz powinien zniknąć, więc ja sobie stoję tutaj i mam to, słuchajcie, gdzieś na razie, no nie?
Teraz sobie będę lecieć.
Na razie na luzaku, on właśnie zaraz będzie się opuszczał.
Dobra. O, zaczynają znikać te.
Dobra, okej. I teraz, słuchajcie, wlatuje szczotka, tak? Więc przed szczotką też możemy, słuchajcie, tak naprawdę uciekać, no.
Dobra. Też możemy tak skakać, uciekać, nie?
To ty skacz pierwsza, ja to na luzie, na luzie, na luzie jakby, nie?
Tak. No super, ty skacz pierwsza.
Dobra, nie ma... O kurde, znika mi tutaj. Więc słuchajcie, nawet żeby nie podejmować jakichś głupich ruchów, ja będę sobie siedział i będę sobie chillował, słuchajcie, bombę.
O, znika mi tutaj. Dobra, dobra, dobra.
Okej, teraz mam właśnie lipę, teraz mam lipę, ale...
Szlaban leci. Dwa szlabany lecą, dwa szlabany lecą.
Lecą dwa szlabany, dobra, poleciały właśnie dwa szlabany. On się teraz, słuchajcie, podniesie.
Ale mi laga złapało.
Dobra, okej, ja żyję tutaj, przeżyłem, słuchajcie, jeden szlaban.
Ja też, jeszcze.
Teraz musimy przeżyć jakoś drugi szlaban. Okej, dobra, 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 przeżyliśmy drugi szlaban.
O, widziałeś to? Widziałeś tego skilla?
Ej, ale teraz ten szlaban, czekaj, czekaj, właśnie uciekamy przed szlabanem.
Skoczyłam nad szlabanem.
Dobra, teraz uciekamy przed tym, spoko. Nie ma teraz szlabanów i są hydranty.
I co teraz?
Dobra, to dawaj tutaj, dawaj tutaj, dawaj tutaj. Da Nie!
O, wyrzucił mnie hydrant.
No to teraz mieliśmy tylko minutę szesnaście. No dobra, to jeszcze kolejna, słuchajcie, próba. Serio, mamy przygotowany stoper i oglądajcie to do końca, żeby przekonać się, jak faktycznie będzie to wyglądało.
Co, dwie minuty chcesz zrobić?
No słuchajcie, mieliśmy prawie dwie minuty, więc to musi, słuchajcie, się udać. Naprawdę, no musi, tylko serio, nie możesz być wywalona przez hydrant. Serio, jeżeli już mamy być wywaleni, to przez coś hardkorowego.
<laughs> Ej, łatwo powiedzieć.
Ale błagam, no nie przez hydrant, no. Eee, nawet jak jest podwójny.
Dobra.
Ja myślę, że serio, skaczmy jak najmniej to tylko możliwe.
Serio, nie skaczmy bez powodu.
Czyli na, przetrzek- na przeczekanie po prostu.
Tak, oczywiście też, żeby nie być za blisko hydrantu.
Tylko pamiętaj, że znikają, no właśnie, i też znikają te.
No właśnie chciałem powiedzieć, że potem znika i tak dalej. Ale mimo wszystko, jak możemy na przykład, nie wiem, uniknąć tej szczotki, to ja bym sobie właśnie, o, przeskoczył raz, dwa i bym sobie pochillował teraz bombę i nic bym na przykład teraz nie robił, no nie?
No to
Dobra, podejdę troszeczkę bliżej.
O, dobra, zniknął mi tutaj.
Podejdę sobie tutaj troszeczkę bliżej i też ta szczotka powinna zaraz zniknąć. Dobra, ja sobie przeskoczę oczywiście na ten kafelek. Spoko. I teraz są szlabany, to uważaj na szlaban. Uważaj teraz na szlaban. Ja też oczywiście uważam na ten szlaban.
Idę. Idę tutaj.
Dobra, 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 dobra. Okej, on się tutaj podniósł, więc spoko. No, o Jezu, na krawędzi, jesteś bardzo na krawędzi.
Idę tutaj.
Dobra, on akurat się położy.
Patrz, dwa zniknęły.
Dobra, ja sobie tutaj... O, walnął mnie, walnął, dobra!
Dobra.
Uratował... Jezus Maria, widzowie!
Jo! Fart.
Ej, to było grube. Dobra, patrzcie, gdzie jestem, pan... What? Co tu się stało?
Ej, dobra, dobra.
Dobra. Okej, przeskakuję w ten sposób nad, nad hydrantem.
A hydranty.
Ale to już jest naprawdę hardcore totalny, widzowie, co się, co, to, jak ja tutaj zasejwowałem.
Ej, teraz trzeba uciekać przed tymi hydrantami cały czas.
Tak, ja uciekam. Dobra, uciekam teraz na to.
Uważaj, uważaj.
Jest git, jest git. Teraz są szczotki.
O, szczotka!
Uważaj na szczotki.
Jak ją ominęłam!
Dobra, uważaj na szczotki, uważaj na szczotki, uważaj na szczotki.
Na totalnym farcie.
Dobra, dobra, okej. Uciekam też przed szczotką. Dobra, jestem, jestem dalej, jestem dalej, jestem dalej. Dobra, uciekam dalej. Nie!
Ej!
Słuchajcie, mam wrażenie, że ta minuta czterdzieści pięć po prostu nie jest do pyknięcia. Ej, w ogóle widzowie, miałem rozkminę, czy ten skin był w becie zero sześćdziesiąt dwa z mapką Tetris, bo ja go totalnie nie kojarzę. Mieliśmy inne Tetrisowe właśnie skiny, ale nie takiego pełnego gościa. Tak samo ten kolo, czy on jest z nowej bety, czy ze starej? Bo on wygląda, jakby był, słuchajcie, ze starej bety.